Ten film zwiększył u ciebie umiejętność szybkiego identyfikowania toksycznych kobiet i skutecznego eliminowania ich z twojego życia. Wielu z nas w głębi duszy pragnie mieć kochającą, bliską partnerkę, z którą życie będzie wzbogaceniem dla obydwu osób. Wielu z nas, mężczyzn, ma zarówno silnie rozwiniętą empatię, jak też męski instynkt opieki, które niestety są bezlitośnie wykorzystywane przez pewien rodzaj kobiet. W rezultacie wielu z nas staje się ofiarami tych narcystycznych kobiet, które demolują nasze życie, a w skrajnych wypadkach niszczą je kompletnie. O ile nie zamierzasz wstąpić do klasztoru, to umiejętność skutecznego identyfikowania takich osób jest tak ważna, jak umiejętność rozróżniania grzybów trujących od jadalnych u grzybiarza. Znajomość trików stosowanych przez takie toksyczne panie pozwoli ci na przejrzenie na oczy i podjęcie odpowiednich działań, niezależnie na jakim etapie manipulowania tobą aktualnie jesteś. To jest ta dobra wiadomość. Zanim przejdziemy do konkretów, to podkreślam, że nie silę się tutaj na jakieś naukowe wywody, lecz po prostu porozmawiamy z praktycznego punktu widzenia dość doświadczonego mężczyzny. Też fakt, że mówię teraz o kobietach, wynika z obszerności moich własnych doświadczeń oraz bardzo wielu maili, które dostałem właśnie od panów. W przyszłych odcinkach możemy też chętnie zająć się toksycznymi mężczyznami, no bo i tacy niestety się zdarzają na tym świecie. Ten film zawiera bardzo dużo informacji i dlatego zalecam Ci obejrzenie go kilkakrotnie, a nawet robienie notatek, tak aby z tego maksymalnie skorzystać. Będzie on pewnie dłuższy niż zazwyczaj i dla ułatwienia podzielę go na rozdziały, abyś łatwo mógł potem znaleźć każdy istotny dla Ciebie fragment. Zacznijmy może od tego, jak możemy podzielić takie panie, które próbują, no często z powodzeniem, uzyskać kontrolę nad nami, bo to ułatwi Ci potem ich identyfikację. A potem przyjrzymy się, jakie konkretne metody i triki stosują one, aby osiągnąć swój cel. Są to bardzo często perfidne metody i koniecznie musisz nauczyć się je rozpoznawać. No ale na początek coś lekkiego. Krótki przegląd, jakich gatunków zaburzonych pań trzeba unikać jak ognia. Dość popularnym w Polsce typem jest kobieta, która jest miłośniczką dramatów, w której oczywiście to ona gra wiodącą rolę. Taka osoba bardzo lubi stawiać się w roli ofiary innych złych ludzi, których głównym celem życiowym ma być chęć skrzywdzenia jej biedaczki. To taka bajkowa księżniczka, zamknięta gdzieś w zamkowej wieży, czekająca na ciebie, jedynego na całym świecie rycerza, który może ją uratować. Tym przemawia ona do twego instynktu opieki i być może też do potrzeby zostania bohaterem. No, na początku trudno ją zidentyfikować, choć jednym z wczesnych sygnałów ostrzegawczych to jest na przykład jej intensywne zajmowanie się życiem innych ludzi, innymi ludźmi i plotkowanie o nich. To dotyczy zarówno przeszłości, jak i teraźniejszości takiej kobiety.
Dlaczego tak jest, to nie wiem, pewnie fachowcy wytłumaczą to, ale jak robisz taką obserwację u nowo poznanej pani, uciekaj od razu. Drugim częstym przypadkiem są kobiety potrzebujące potwierdzenia swojej wyjątkowości. Potwierdzenie swojej wyjątkowości jest powszechną potrzebą wśród narcyzów, no ale te posuwają się do maksimum. Często ich celem jest zostanie taką żoną trofeum odpowiedniego mężczyzny o odpowiednio wysokim statusie społecznym i finansowym. I potem kąpanie się w blasku takiej pozycji. Zazwyczaj wybierają one na ofiary właśnie mężczyzn z odpowiednim statusem. Chociaż czasem no, nie pogardzą też mężczyznami, którzy na razie no, nie mają tego statusu, ale mają widoczny, duży potencjał na przyszłość. Jeśli należysz do którejś z tych grup, to miej się lepiej na baczności. Jeśli poznasz kobietę, która od początku będzie na przykład ponadprzeciętnie od ciebie zazdrosna, to może to być tak, że ona chce za wszelką cenę wyeliminować wszelką potencjalną konkurencję, która mogłaby jej zagrozić, zagrozić jej pozycji u ciebie. Jak to przebiega w praktyce, powiemy sobie za chwilę przy poszczególnych trikach. Szczególnym przypadkiem tej poprzedniej grupy jest tak zwana perfekcyjna pani domu, dla której perfekcyjny wizerunek takiej kobiety jest najważniejszy. Takie kobiety też się zdarzają. Pozornie jest to idealna, choć pewnie bardzo zazdrosna żona. No niestety często cechuje ją koncentracja właśnie na tym, co jest widoczne na zewnątrz, przy kompletnym braku nie tylko empatii, ale jakichkolwiek uczuć i emocji ludzkich wewnątrz waszego związku. Jeżeli stwierdzisz amputację ludzkich odczuć, to lepiej uciekaj szybko, nawet jeżeli otoczenie będzie się dziwić, że zostawiasz taką perfekcyjną panią domu. Ostatnim, bardzo niebezpiecznym gatunkiem, który dziś omówimy, jest mentalna sadystka czystej wody. Osoba znajdująca przyjemność w emocjonalnym dominowaniu i poniżaniu partnera, poczuciu kontroli nad nim i to wszystko kompletnie bez zwracania uwagi na jego cierpienia, bo coś takiego jak empatia jest tam nieznana. Często też posuwa się ona nawet do fizycznej przemocy, żeby potem twierdzić, że to była samoobrona. To jest najbardziej problematyczny typ, nie cofający się prawie przed niczym, od którego bardzo trudno też jest się potem wyzwolić. Jak to wyzwolenie mimo potem zaaranżować, to może nagram film w przyszłości, ale to będzie bardzo ostry film. To, co dotąd powiedziałem, to jest oczywiście bardzo amatorski podział narcyzek, ale przyda się za chwilę, kiedy będziemy omawiać generalną strategię takich osób stosowaną w celu usidlenia ofiary i późniejszych manipulacji i zaspokajania swoich chorych potrzeb. Ta generalna strategia wygląda następująco. Pierwsza faza to złapanie ofiary na haczyk. Najpierw taka kobieta pokazuje się jako idealna partnerka, stawia cię na piedestale i stara się wywołać u ciebie wrażenie, że jest ona jedynym człowiekiem na świecie, który dostrzega twoją wyjątkowość i twoją wspaniałość. Jednocześnie pokazuje ci się jako wspaniała, wyjątkowa okazja do relacji damsko-męskiej. Jeżeli jest singlem, to sprawia ona wrażenie, że cudem uchwała się w tym złym świecie specjalnie dla ciebie i tylko ty ją rozumiesz i tylko ty na nią zasługujesz.
Jeśli jest w związku, to albo jest z mężem tyranem, albo z mężem nieudacznikiem i od zawsze marzyła o takim wyjątkowym facecie jak ty. Jednocześnie stara się pokazać jako idealna partnerka, która podziela twoje poglądy, zainteresowania i pasje. Stosuje tak zwane bombardowanie miłością, okazując ci wiele zaangażowania, mówiąc ci same miłe dla ciebie rzeczy, wysyłając gorące i namiętne maile i es em esy. W tej pierwszej fazie często kobieta w długich rozmowach jednocześnie okazuje ci miłe dla ciebie zainteresowanie twoją osobą, a jednocześnie zbiera informacje o twoich słabych punktach, niepewnościach i problemach. Po to, aby potem użyć ich albo do manipulowania tobą bezpośrednio, albo do wykorzystania przeciwko tobie w następnych fazach znajomości. Zazwyczaj w tych rozmowach rozmawiacie głównie o tobie, choć częstym sposobem jest wyznawanie przez nią jakichś dramatów, krzywd, dramatów i krzywd z jej przeszłości już na samym początku. Po pierwsze, aby skłonić cię do wyznania twoich słabości, które potem mogą zostać wykorzystane przeciwko tobie, a po drugie, żeby obudzić w tobie właśnie ten wspomniany wcześniej już instynkt rycerza i zbawcy, no i potem stosować tą metodę wzbudzania w tobie poczucia winy, o czym powiemy sobie za chwilę. Bądź bardzo ostrożny, jeżeli kobieta szybko wyznaje ci różne jej sekrety, do tego z uwagą, że nigdy tego nie robi, ale tobie wyjątkowo powie. Takie zachowanie może też służyć do zbadania twojej przydatności jako potencjalna ofiara. No bo jeśli poka- okażesz się, że masz dużo, bardzo dużo empatii, to jesteś dla niej dobrym kandydatem. O idealnych kandydatach narcyzek i ofiarach na kandydatów narcyzek powiemy sobie w osobnym filmie, jeżeli napiszecie w komentarzach, że tego chcecie, bo to jest znowu trochę roboty, żeby to przygotować. Inną specyficzną dla kobiet narcyzek metodą jest tak zwany sex bombing. Wykorzystuje ona fakt, że my mężczyźni zazwyczaj mamy no dość spore potrzeby w zakresie seksu i o ile nie jesteśmy w monogamicznym związku, no to chętnie patrzymy na nowe możliwości ich zaspokojenia. No tak przecież jest, nie będziemy się bajerować. To bombardowanie przejawia się na różne sposoby, od ostentacyjnego flirtowania, poprzez nagie zdjęcia, po bezpośrednie propozycje tak zwanej wyzwolonej kobiety. Jak to wygląda i kończy się w praktyce, możecie obejrzeć na jednym z filmów podlinkowanych tutaj w opisie poniżej. Jeśli faza łapania na haczyk kończy się skutecznie, to ty myślisz, że masz wyjątkowe szczęście w życiu, a narcyzka przechodzi do następnego etapu, etapu poniżania cię i likwidowania twojego poczucia własnej wartości. Zanim przejdziemy do omawiania tego etapu, musimy poruszyć kilka istotnych kwestii. Pierwsza to fakt, że zdarzają się normalne, wartościowe kobiety, które od początku znajomości będą miały z tobą autentyczną chemię i wiele otwartości w rozmowach.
Im więcej masz praktycznego i osobistego doświadczenia z kobietami, tym łatwiej potrafisz oszacować, aby z jednej strony nie stać się ofiarą narcyzki, a z drugiej nie wylać tego przysłowiowego dziecka, a właściwie w tym przypadku wartościowej kobiety razem z kąpielą. W wypadkach wątpliwych lepiej jednak pomyl się po stronie bycia zbyt ostrożnym. Dam ci osobisty przykład. Kiedy po tym, jak moja obecna żona Karolina napisała do mnie pierwszego maila, a potem mieliśmy długie i bardzo ciekawe rozmowy, zastanawiałem się, czy to przypadkiem nie moi młodzi koledzy nie zrobili mi kawału po prostu, wybierając bardzo inteligentną i atrakcyjną koleżankę ze swego grona, każąc jej uważnie przestudiować moją książkę Sukces w relacjach międzyludzkich, a potem praktycznie zastosować to na mnie. Serio! Tak dobrze nam się wtedy rozmawiało i łapało bardzo dobry kontakt, że nawet przy moim bardzo dużym doświadczeniu z ludźmi było to na granicy hmm, może za dobrze, za dużo tego dobrego. Dlatego, z czego dzisiaj się śmieję, na początku byłem bardzo ostrożny i uważnie obserwowałem, co się dzieje. Na szczęście od prawie pięciu lat jesteśmy w szczęśliwym związku małżeńskim i faktycznie tak dobrze pasowaliśmy do siebie. Ale ty też bądź czujny w wypadkach wątpliwych, kiedy coś wygląda na zbyt dobre, aby było prawdziwe. Druga kwestia to pokusa wykorzystywania samej fazy seksbombingu, bo dla wielu facetów jest to najlepsze współżycie, jakie im się w życiu przydarzyło. No, teoretycznie, jeśli jest to tylko przynęta kobiety, to można próbować ją ostrożnie skonsumować, zostawiając sam haczyk na boku. Ale odradzam robienia tego. Nawet jeśli ty się zabezpieczysz, to ryzyko komplikacji potem jest zbyt duże, bo prawdziwe kobiety narcyzki, wszystko jedno jak słodko wyglądają, często nie mają żadnych zahamowań, jeśli chodzi na przykład o zemstę. O tym za chwilę, kiedy będę mówić o trzeciej fazie kontrolowania ciebie. Ale jest jeszcze trzecia kwestia. Trzecia kwestia to moja prośba. Zależy mi na tym, aby jak najwięcej osób zapoznało się z tymi metodami, o których mówię, co uchroni wielu naszych męskich braci od poważnych komplikacji w życiu. Dlatego daj proszę teraz lajka, aby YouTube wiedział, że warto pokazać innym, a jak całość uznasz za przydatną, to poleć wartościowym znajomym. Jeśli jesteś kobietą, to prawie wszystko z wyjątkiem klasycznego seksbombingu stosują też faceci, więc warto, aby i twoje koleżanki się z tym zapoznały. A teraz przejdźmy do tej drugiej fazy przejmowania kontroli nad tobą. W tej fazie często najpierw pojawiają się próby odizolowania ciebie od innych osób i bliskich ci przyjaciół czy, czy, czy rodziny. Celem jest uzależnienie cię przynajmniej emocjonalnie od tej jednej, jedynej kobiety. To może mieć różną formę, no na przykład krytykowanie twoich znajomych, przekonywanie cię, że to środowisko nie pasuje do ciebie. Mogą to też być ostre sceny zazdrości o czas spędzony z takimi ludźmi, nawet jeśli nie chodzi tu o inne kobiety, lecz na przykład o kolegów albo członków twojej rodziny. Jak to się uda, to potem przychodzą różne metody obniżania twojego poczucia własnej wartości. Zaczyna się wynajdowanie twoich wad, prawdziwych bądź też wyimaginowanych i głośne komunikowanie ich tobie.
To poniżanie ma miejsce nie tylko w cztery oczy, ale też przy innych. I na początku może mieć ukrytą postać żartów z ciebie albo sarkazmu. Potem możesz liczyć na eskalację do pogardy włącznie. Pamiętasz mój film o tym, aby nie pozwolić siebie żartować? Jeśli nie, to link też znajdziesz w opisie poniżej, polecam obejrzenie go potem. Jednym ze stosowanych przez narcyzki sposobów jest też nagłe bycie złą albo smutną, a jednocześnie brak podawania powodów dlaczego. Celem tego jest, abyś to ty czuł się winny i prosił o wybaczenie w ciemno, nie wiedząc w ogóle nawet o co chodzi. Do tego ta początkowo wspaniała, czuła i namiętna kobieta nagle odmawia ci bliskości i seksu, nie tylko tego, ale w ogóle rozmowy czy jakiejkolwiek komunikacji. Nagle macie ciche dni, które mogą trwać godzinami, dniami, tygodniami, a czasem nawet miesiącami, jeżeli masz pecha być z taką osobą w związku małżeńskim. Ekstremalnym przypadkiem jest też niezapowiedziane znikanie z twojego życia na godziny i dnie, bez uprzedzania i jakichkolwiek usprawiedliwień potem. Początkowa miłość i zrozumienie, które otrzymywałeś od niej, też znika nagle bez śladu. Pojawia się za to obwinianie ciebie o zepsucie klimatu relacji albo przez wyszukiwanie jakichś y, twoich nawet nieistotnych przewinień, albo po prostu mówienie, że to ty jesteś winny i odmawianie jakiejkolwiek dalszej rozmowy. Bzdurność takich zarzutów no nie ma granic. Kiedyś zdarzyło mi się obwinianie mnie za to, że nie pracuję jak normalny człowiek pięć dni w tygodniu, osiem godzin dziennie, ale nienormalnie tylko pięćdziesiąt dni w roku. <laughs> Niezależnie od tego, jak wiele w ciągu tych pięćdziesięciu dni zarabiałem. <laughs> Inna pani za powód do bardzo poważnych pretensji uznała fakt, że w czasie burzy śnieżnej na autostradzie i potężnych korków na autostradzie w totalnie zaparkowanej stacji benzynowej udało mi się wywalczyć dla niej bułkę z serem zamiast żądanej bułki z serem i szynką. <laughs> Jak widzicie, we wcześniejszych latach też zaliczyłem różne toksyczne relacje. Na szczęście każdą udało się z mniejszym lub większym bólem zakończyć, ale lepiej takich nie zaczynać. Wracając do pozostałych trików narcyzek, następnym narzędziem podkopywania twego poczucia własnej wartości jest porównywanie cię do innych. Nagle narcyzka zaczyna robić porównania na przykład ze swoim byłym albo jakimiś znajomymi. Zaczyna oceniać twoje działania w łóżku lub w innych przedsięwzięciach, komentując na przykład, no, spodziewałam się czegoś lepszego, albo wypowiadając się ogólnie typu, no, mężczyzna w twoim wieku to powinien plus coś, czego albo nie potrafisz zrobić, albo czego nie posiadasz. I nagle y, zacznie pokazywać ciągłe niezadowolenie z tego, co dla niej robisz, cokolwiek by to było.
Będzie sprawiać wrażenie, że to, co robisz, jest ledwo, ledwo na dolnej granicy tego, co jest dla niej akceptowalne. W tym momencie często nie masz już tej wewnętrznej pewności siebie, aby porównać jej zdanie o tobie z pierwszej fazy wiadomości, kiedy wychwalała cię na maksa, a tym, co mówi teraz. A powinieneś, bo pewnie tak drastycznie chyba się nie zmieniłeś. Licz też się z tym, że w tej fazie wykorzysta ona wszystko, co wie o twoich słabościach, albo z własnych obserwacji, albo z tego, co jej nieostrożnie się zwierzyłeś. Wszystko to po to, abyś jeszcze bardziej czuł się mały i zaszczycony faktem, że ona z tobą w ogóle chce się zadawać i że to ty masz się więcej starać, bo jak się nie będziesz starać, co to będzie? W rezultacie chodzi o to, abyś był jeszcze bardziej uzależniony od niej i od jej widzimisię. Kolejnym perfidnym trikiem jest tak zwany gaslighting. O gaslightingu piszemy obszerniej w naszej książce Wojna na słowa, którą zalecam Ci przestudiować, nawet jeśli nie masz do czynienia z toksyczną partnerką. To w ogóle powinna być lektura obowiązkowa dla każdego dobrego, przyzwoitego człowieka, jak się bronić. No ale tak na szybko, gaslighting jest formą manipulacji, w której druga osoba sprawia, że zaczynasz wątpić i kwestionować swoje myśli, odczucia, spostrzeżenia, a czasem nawet wspomnienia z różnych sytuacji. Osoba, która stosuje tę manipulację, próbuje ci wmówić, że coś źle pamiętasz, źle rozumiesz lub źle interpretujesz. W sytuacjach konfliktowych spowodowanych przez narcyzkę zaprzecza ona, że jest temu winna albo przerzuca na ciebie całą odpowiedzialność za całą zaistniałą sytuację. Może też to być trywializowanie twoich wypowiedzi, oskarżanie cię o przesadną reakcję, zaprzeczanie faktom lub dyskredytowanie. Jak to ma miejsce regularnie, to w rezultacie jako właściwy obraz świata przyjmujesz tylko ten obraz przekazywany ci przez partnerkę, a to jest bardzo niedobrze, o to właśnie chodzi. Aby wykryć gaslighting, zwracaj uwagę, kiedy partnerka używa w rozmowie z tobą na przykład takich wyrażeń jak zdaje ci się, przesadzasz, wydziwiasz, nic takiego nie było, to nie tak było, nie pamiętasz i innych tego typu. Jak wspomniałem o gaslightingu, jak i o innych trikach, piszemy w Wojnie na słowa, tutaj nie będę cytował całej sporej książki. Innym trikiem jest tak zwana projekcja. To objawia się na przykład przez wspomniane ci już zarzucanie winy w konfliktach spowodowanych przez toksyczną kobietę. Zarzucanie ci, że to ty jesteś agresywny w sytuacji, kiedy to ona przejawia agresję, albo nazywanie ciebie narcyzem, kiedy to ona tak naprawdę jest narcyzką. Podobnie obwinianie cię o zły humor, czy zarzucanie ci nieodpowiedniego tonu czy spojrzenia. To niby takie drobiazgi, ale to są narzędzia pracy nad tobą. Chcesz mieć jeszcze więcej metod narcyzek? Nie wystarczyło? Proszę bardzo. Na przykład interpretowanie wszystkiego na twoją niekorzyść. No, kiedy przerywasz jakąś bezsensowną sprzeczkę, to ona robi ci zarzut, że uciekasz, a jak kontynuujesz używając logicznych argumentów, no to jesteś agresywny.
Typowym zachowaniem też jest blokowanie ciebie natychmiast, kiedy chcesz rozmawiać o rzeczach, które nie pasują ci w związku z tą kobietą. Najgorsze w tym wszystkim jest to, że często jesteś jeszcze zadłużony albo wręcz zakochany po tej pierwszej, idealnej fazie relacji i przez to niezdolny do krytycznego spojrzenia na aktualną sytuację i zdecydowanego działania. Działania, którym powinno być natychmiastowe zakończenie takiej toksycznej znajomości. Co robisz zamiast tego? No, zamiast tego usprawiedliwiasz tą kobietę, wynajdujesz własną winę i masz nadzieję, że jak ty się poprawisz albo coś zmienisz w swoim zachowaniu, to związek wróci do tej pierwszej bajkowej fazy. Zapewniam cię, nie wróci, a przynajmniej nie wróci na długo. Nie wróci na długo, bo lądujesz w kolejnym etapie tresury, której poddaje cię narcyzka, a jest to zabawa w grę zimny prysznic, gorący prysznic. Idzie na dystans i poniża cię ona, używając sposobu z drugiej fazy relacji, a kiedy widzi, że doszła do granicy, kiedy twój ból i dyskomfort mogą spowodować, że jednak się od niej oderwiesz, to dostajesz znowu trochę okruchów z tej pierwszej fazy. Przez chwilę jest znowu tą cudowną, namiętną kobietą i zaczynasz myśleć, że wszystkie problemy to był tylko jakiś zły sen, jakieś nieporozumienie. Ta sielanka niestety nie trwa długo, bo wkrótce znowu jesteś skonfrontowany z etapem drugim. Taki powtarzający się cykl może występować coraz częściej i będzie trwał coraz krócej. Jeśli nie zdobędziesz się na wyrzucenie narcyzki z twego życia, to możesz w ten sposób zmarnować całe lata życia i do tego sam nabawić się poważnych problemów psychicznych. Na moim kanale znajdziesz filmy z takimi historiami i proszę cię, nie pisz swoim życiem kolejnego odcinka. Samo zerwanie z narcystką też nie jest całkiem prostą sprawą, ale o tym, jak też o profilu ulubionej ofiary takich kobiet, porozmawiamy sobie następnym razem. Ta seria nagrań jest moją odpowiedzią na wasze maile i komentarze. W zależności od tego, kto do mnie napisał, używam w narracji odpowiedniej płci. Nie ma to nic wspólnego z preferowaniem którejkolwiek. Bardzo proszę panie o przesyłanie mi takich historii, bo ostatnio dostałem znacznie więcej od panów, stąd takie przesunięcie w tą stronę. Jeśli chcesz, abym omówił jakiś swój przypadek, to opisz go w miarę obszernie w komentarzu lub po prostu napisz mi maila. W tym drugim przypadku napisz mi w mailu, że wolno mi anonimowo wykorzystać jego treść, no bo standardowo wszelka twoja korespondencja ze mną jest poufna. Jeśli chcesz być poinformowany o bezpłatnych spotkaniach ze mną i innych podobnych akcjach pro bono, to zapisz się na mój newsletter. Link masz tutaj poniżej. Tam też piszę o specjalnej akcji uświadamiania mężczyznom rzeczy, których z różnych powodów zaniedbali ich ojcowie. Obejrzyj jeszcze ten film i proszę daj lajka, aby YouTube wiedział, że warto pokazać to innym. Zasubskrybuj ten kanał z dzwonkiem powiadomień, aby nie przeoczyć żadnego z następnych nagrań. Do zobaczenia.